Szymon Bajor przed K S W dwadzieścia osiem, witam.
Witam wszystkich.
Czy byłeś zaskoczony faktem, że Kamil Waluś nie zrobił wagi?
Znaczy jakoś to nie wpływało na mnie. No, wiedziałem, że, że będzie ważył około stu dwudziestu kilo. Ten jeden kilogram w tą czy w tą nie robiło mi różnicy.
Mhm. Rozumiem, że wykorzystałeś swoje przygotowania z poprzedniej walki, która nie doszła do skutku.
Tak, przygotowywałem się dosyć ciężko do walki z Olim Thompsonem. Walka niestety nie wypaliła. Nie przerwałem treningów, trenowałem cały czas. Nadarzyła się okazja, żeby wystąpić w K S W w walce z Kamilem Walusiem. Wykorzystałem i, i, no i jutro ocenimy formę.
A ten pojedynek z Olim, on chodził, chodził ci jakoś tak po głowie? To był pojedynek, którym chciałeś coś udowodnić?
No ja chciałem bardzo <laughs> zawalczyć z, z Olim. Z tego co wiem, Oli też chciał ze mną walczyć, no niestety złapał kontuzję. No ale jeszcze nie wszystko stracone, może jeszcze kiedyś zawalczymy razem. Oli też jest w K S W, także może tutaj się spotkamy. To już zależy od, od, od walki z Kamilem i od włodarzy K S W.
A w jaki sposób w ogóle doszło do tego, że walczysz w K S W, pomimo, pomimo że pojawiła się okazja, to ty się skontaktowałeś, z tobą się skontaktowano, planowałeś w ogóle K S W?
Znaczy, no, nie myślałem nic. Żyłem tą walką jeszcze z tą z Olim Thompsonem. Mój menadżer Marcin Orsoliński zadzwonił do mnie, zapytał, czy, czy podjąłbym rękawice w walce z Kamilem na czwartego października w K S W. Powiedziałem, że tak i Marcin dopiął wszystko na ostatni guzik.
Mhm. Czy w jaki sposób może spędzasz te ostatnie chwile? Rozumiem, że za chwilę masz rozruch. Jak to w ogóle wygląda ten taki dzień przed, przed galą? Ostatnie chwile.
No w moim przypadku no dużo luzu, dużo spokoju, dużo regeneracji. Jutro będziemy walczyć między dziewiętnastą a dwudziestą, tak dzisiaj robimy taki rozruch krótki właśnie w, ty-, w tych godzinach i tyle, jazda.
Masz na koncie pas między innymi P L M M A i ogólnie jesteś bardziej doświadczonym zawodnikiem. Czy ty dopuszczasz w ogóle do, do, do myśli taką opcję, że ten pojedynek nie pójdzie po twojej myśli jutro?
Tak, Kamil też ma ostatnią przegraną, też ma walkę o wszystko w K S W. Był tam w Stanach, no nie wiem ile, ale był. Myślę, że też tam na pewno nie pojechał leżeć, ciężko pracował. No ale aczkolwiek, tak jak powiedziałeś, trochę mam większe doświadczenie, na innych galach więcej walczyłem, ale Kamil ma większe doświadczenie w K S W, także tutaj szanse się wyrównują. No i zobaczymy, co z tego będzie, kto wygra. Myślę, że, myślę, że moje doświadczenie mi pomoże i walka będzie z korzyścią dla mnie.
Rozumiem. I na koniec, jakbyś mógł powiedzieć, uważasz, że ten pojedynek Ma potencjał, żeby skończyć się przed czasem? Jest inna opcja?
To jest waga ciężka, także Kamil ma uderzenie, ja też dysponuję uderzeniem. Jedna chwila nieuwagi i, i może to się skończyć przed czasem i myślę, że tak się skończy.
Także życzę udanego pojedynku, rozruchu i ogólnie spędzonego czasu.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję.